W Puławach rusza kolejna edycja akcji Zapal Pamięć. Już po raz 10. młodzież puławskich szkół pod kierownictwem historyka Zbigniewa Kiełba posprząta teren cmentarza we Włostowicach oraz uczci pamięć osób zasłużonych, zapaląc na ich grobach symboliczne znicze. Do 24 października w szkołach oraz pracowni dokumentacji dziejów miasta znajdującej się w Domku Aleksandryjskim zbierane będą znicze, które zostaną zapalone w czasie finału akcji. Na razie wiemy, że w inicjatywę tradycyjnie włączą się uczniowie klas mundurowych puławskich szpulek. Organizatorzy za pośrednictwem mediów społecznościowych zachęcają do udziału także inne placówki oświatowe z naszego miasta. 28 października od godziny 9 planowane jest sprzątanie włostowickiej nekropolii oraz zapalenie zniczy na nagrobkach osób zasłużonych. Akcja Zapal Pamięć w tym roku łączy się z jubileuszem najstarszego włostowickiego nagrobka pochodzącego z 1797 roku i ufundowanego przez księcia Adama Jerzego Czartoryskiego dla jednego z dworzan. Akcja Zapal Pamięć odbywa się często przed ważnymi uroczystościami religijnymi bądź patriotycznymi. W zeszłym roku sprzątanie włostowickiego cmentarza zostało zorganizowane przed Dniem Niepodległości. Tym razem okolica zostanie wysprzątana na kilka dni przed uroczystością Wszystkich Świętych.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?